Dzisiaj opowiemy Wam o Holiday Resort w Grzybowie. Zapraszam do oglądania. Ośrodek jest położony w Grzybowie, 400 metrów od morza, ale nie posiada bezpośredniego dostępu do morza, gdyż jest ogrodzony. Do głównej plaży jest poniżej 1 km idąc ulicą. Grzybowo graniczy z Kołobrzegiem. Kursują autobusy do Kołobrzegu, na ośrodku jest wypożyczalnia rowerów, można też zamówić taksówkę. Do molo w Kołobrzegu jest 6 km. Na ośrodku jest parking główny na około 60 samochodów, ale domyślam się, że sumarycznie ośrodek może przyjąć dwa razy większą liczbę samochodów ze względu na możliwość parkowania na drogach i parkingach wewnętrznych. Na ośrodku znajdziemy basen, zjeżdżalnię oraz brodzik dla dzieci. Znajdziemy też jacuzzi, <laughs> ale mimo tego, że regulamin ogranicza czas przebywania w jacuzzi, jest ono cały czas oblegane. Mi nie udało się ani razu z niego skorzystać. Znajdziemy też saunę.
A tutaj mówimy coś o lajkach i subskrypcjach.
Ośrodek jest podzielony placami zabaw, zawierającymi m.in. zamki dla dzieci, boisko do siatkówki, zewnętrzną siłownię czy stół do ping-ponga. Domki, z tego co zauważyłem, występują w odmianie z małym ogródkiem i bez niego. Każdy domek posiada na wyposażeniu elektrycznego grilla, leżaki oraz parawany plażowe.
Teraz pokażę Wam, jak wygląda domek w środku. Nasz posiadał dwa telewizory oraz grzejniki elektryczne. Na mały minus brak klimatyzacji i toalety na piętrze. Na plus dobrze wyposażona kuchnia. Na ośrodku od godziny 22 obowiązuje cisza nocna. W ośrodku mile widziane są zwierzęta. Cały obiekt jest monitorowany. Na ośrodku są organizowane animacje dla dzieci. Pora na night tour. Jak widać, ośrodek jest dobrze oświetlony. Na ośrodku jest kawiarnia z automatami do gier, strefą rozrywki dla najmłodszych oraz stołem do bilarda.
Tak wygodne są te siedzenia, że mogę tu siedzieć cały dzionek.
Próbowałem deseru z tapioką oraz drinków mojito. Rewelacja. Najmłodsi też znajdą coś dla siebie. Przed wejściem do ośrodka jest bistro. Czas oczekiwania na kebaba jest jednak dość długi. Sam kebab ma na siebie pomysł. Mięso jest jakby lekko pikantne, co może się podobać. Ja kebaba oceniam 6 na 10. Odejmuję punkty za przeciętną surówkę i przeciętny sos. Po drugiej stronie jest restauracja, która serwuje naprawdę świetne dania. Cały turnus tam właśnie jedliśmy obiady.